Siema, Bakteria, PiknikTV. Zapraszam na relacje z trybun niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in. 94. rocznica bohaterskiej obrony Płocka. Polonia próbuje sforsować płot w Targówku. Derby Oświęcimia. Zapraszam na piknik! Kibole Stomilu w Bytowie pojawili się w 87 głów, a za środek lokomocji obrali samochody i autokar. Na sektor weszło około 60 głów. Reszta została pod stadionem i w autokarze, gdzie była taka sama widoczność jak w klatce. Olsztynianie przyozdobili płot czterema płótnami i prowadzili rwany doping. Tego dnia wspierało ich dwóch fanów Polonii Bydgoszcz. Bytowiacy utworzyli skromny młyn, który dopingował w asyście bębna przez całe spotkanie. Na płocie gospodarzy zawisły dwie flagi. Frekwencja na stadionie w Bytowie wyniosła około 1200 widzów. Na mecz do Lubina wybrało się 101 kiboli Wisły, których wspierały dwie osoby z Olsztyna. Płocczanie mieli ze sobą 6 flag, ale jedna z nich zawsze po prawej stronie zamiast na płocie wylądowała w depozycie, ponieważ delegatowi nie spodobał się przekreślony sierp i młot. Wyjazdowicze po powrocie do Płocka postanowili upamiętnić 94. rocznicę bohaterskiej obrony Płocka. Najpierw udali się na stary cmentarz, gdzie złożyli kwiaty przy grobie harcerza Antolka Gradowskiego, który zginął podczas obrony miasta przed sowiecką hołotą. Później nastąpił przemarsz ulicami miasta na Stary Most, gdzie w międzyczasie kibice złożyli kwiaty pod pomnikiem obrońców Płocka. Pochód zakończył się odśpiewaniem hymnu na moście imienia Legionów Marszałka Piłsudskiego. Zagłębie z solidnym młynem dobrze dopingowało przez całe spotkanie. Mecz na stadionie przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie oglądało 3000 widzów.
Na stadionie Chrobrego stawiło się około 50 głów koalicji Chojniczanka i Moto Jelcz Oława. Przez upierdliwość ochrony na sektor wchodzą praktycznie przez całe spotkanie. Gospodarze wystawili na tym spotkaniu 100-osobowy młyn, a płot udekorowali 6 flagami, w tym jedną ziomków z Gorzowa. Podczas trwania pierwszej połowy na stadion podjechała grupa kiboli, która dopingowała Stilon na wyjazdowym meczu w Oławie. W tej ekipie znajdowało się około 100 gorzowian i niecałe 5 dyszek gospodarzy. Nie wszystkim dane było obejrzeć ten mecz z powodu upierdliwego dowódcy, który doszukał się niedokładności w danych osobowych osób czekających pod bramą. W ramach kibolskiej solidarności ultrasi ściągnęli flagi, a młyn wraz z początkiem drugiej połowy opuścił trybuny, raz po raz zaznaczając swoją obecność pod stadionem. W sobotni wieczór na stadionie Chrobrego zjawiło się 1600 widzów. W Grudziądzu zabrakło kibiców gości. Gospodarze zakończyli niedawno protest i ponownie wrócili na trybuny. W młynie stawiło się około 160 kiboli Olimpii i 10 fanów Drwęcy. Olimpia po przerwie zaprezentowała choreografię ze sreberek. Pierwszym efektem był sektor zapełniony zielenią, który później zamienił się w biało-zieloną flagę. Frekwencja na tym meczu wyniosła około 2100 widzów. Stilonowcy na około 300-kilometrową podróż do Oławy wybrali się transportem kołowym. Gości wspierała ekipa Chrobrego. Gorzowsko-Głogowska eskapada liczyła tego dnia 148 kiboli. Przyjezdni w klatce udekorowali płot 4 flagami i prowadzili dobry doping przez cały mecz. Po zakończonym spotkaniu udali się do Głogowa na mecz Chrobry-Chojniczanka. Miejscowych w młynie zebrało się około 50 osób. Na płocie powiesili 3 flagi. Na początku drugiej części spotkania zaprezentowali choreografię składającą się z sektorówki z hasłem Duma i Sława, Moto Jelcz Oława oraz herbem ich drużyny. Całość dopełniły race i flagi na kiju. Na trybunach w Oławie zjawiło się około 400 widzów. Fani Karpat na mecz zgodowy ze Stalą Rzeszów przyjechali w jakieś 150 głów. Za środek lokomocji obrali transport kołowy. Podczas spotkania wywiesili 3 flagi oraz transparent dla chłopaków, którzy mimo lata mają pogodę w kratkę. Stalowcy uformowali młyn liczbowo podobny do ekipy z Krosna. Podczas pojedynku solidnie dopingowali kopacze oraz często pozdrawiali się ze swoimi przyjaciółmi. Tego dnia swój debiut zaliczyła fana rzeszowskiej grupy Ultras.
Kibole czarnych koszul na tym meczu stawili się w niecałe 100 głów. Jako że po drugiej stronie barykady znajdowała się koalicja kiboli prolegijnych klubów, to nie mogło zabraknąć w trakcie tego pojedynku sporej wymiany uprzejmości. Poloniści w przerwie spotkania próbowali wyłamać płot dzielący ich od kibiców z Targówka, zaś legioniści z drugiej strony próbowali przebić się przez kordon ochroniarzy, jednak koniec końców do bezpośredniego starcia nie doszło.
Pozwolę się jeszcze włączyć z komentarzy, nie wiem, czy Państwo to widzą, ale jakaś mała awantura między sektorem zajmowanym przez kibiców Polonii a GKP. Zwijają flagi kibice z Targówka, no proszę. Wychodzą ze stadionu, nie. Ciężko mi coś powiedzieć, bo jestem po drugiej stronie boiska, ale wygląda to tak, jakby kibice GKP po prostu sobie uciekali w tym momencie z trybun. Flag już nie ma. Kibice GKP schodzą na drugą stronę trybuny, tak jakby. No, być może będą próbowali się przedrzeć do sektora gości. No, w każdym razie miłego oglądania. Pewnie to Państwo właśnie widzą na swoich monitorach.
Gospodarze w młynie stawili się w około 170 głów. Kiboli z Targówka wspierali tego dnia fani Dolcanu z flagą, Nadnarwianki, Zagłębia Sosnowiec oraz dwóch stołecznych klubów, Warszawianki i Sieksy. Na płocie wywiesili 3 flagi oraz dywan w barwach KSP. Do pobliskiego Kowalewa dotarło około 330 kiboli Elany. Podróżowali na różne sposoby, a na miejscu otrzymali solidne 60-osobowe wsparcie swojego fanklubu z tego miasta. Podczas meczu elanowcy głośno dopingowali swoją drużynę, a płot przyozdobili 6 flagami oraz 2 transami: Kowalewo miastem Elany oraz Rubinkowo. Pod koniec spotkania spontanicznie odpalili kilka świec dymnych. Torunianie po kolejnym kiepskim meczu w wykonaniu piłkarzyków trochę ich zbluzgali.
Kibice Kaszowianki na derby gminy w Liszkach wybrali się w około 50 głów. Po przyjeździe do miejsca docelowego wysiedli na tamtejszym rynku i udali się przemarszem przez miasto, odpalając przy tym petardy i głośno zaznaczając swoją obecność. Na stadionie wywiesili jedną flagę i prowadzili solidny doping w asyście bębna. Drugą część spotkania rozpoczęli od zaprezentowania sektorówki, na której widniał herb Kaszowianki, kibol trzymający megafon oraz postać w chuście z nazwą grupy kibicowskiej przyjezdnych NU13. Podczas trwania tej prezentacji na płocie zawisł transparent „Jesteśmy siłą, o jakiej wam się nie śniło”, a pod rozwiniętym nad głowami fanów płótnem błyskały stroboskopy. Następnym etapem przedstawienia był chaos złożony z flag na kijach, rac i świec dymnych. Gości wspierało 7 osób z błękitnych czołówek. Kibice Unii mobilizację na ten mecz rozpoczęli tydzień przed spotkaniem. W całym mieście i w okolicznych wsiach oraz fanklubach wisiały setki plakatów oraz transparenty. Przed meczem zorganizowali zbiórkę na rynku, skąd około 100 głów wyruszyli na stadion, dając głośno znać, kto rządzi w Oświęcimiu. Na sektorze gości zameldowało się 120 kiboli Unii z jedną flagą. W drugiej połowie zaprezentowali sektorówkę z herbem klubu, a po jej zejściu pojawiły się race oraz flagi na kijach. W tym samym czasie na płocie spłonęła flaga Soły zdobyta jakiś czas temu.
W tym tygodniu to już wszystko. Dziękujemy Wam za nadsyłane relacje oraz materiały. Dajcie znać w komentarzach relacji, jakich spotkań spodziewacie się w następnym tygodniu. Wbijajcie też na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Oglądajcie Piknik TV.